Wakacje 2022 roku dobiegają do końca i jak się ma rynek nieruchomości po wakacjach, jaka jest obecna sytuacja, czy wyjaśniają się jego kierunki na przyszłość, czy to też jest więcej niewiadomych niż było kilka miesięcy temu, albo <laughs> czy sytuacja jest inna od tej niż była rok temu, w którą stronę zmierzamy. O tym postaram się opowiedzieć w tej audycji, a jeżeli w ogóle interesują Was audycje o rynku nieruchomości, o jego perspektywach oraz macie pytania na przykład dotyczące ciekawostek prawnych, no to szukajcie treści w innych filmach na naszym kanale, jest ich bardzo dużo, ale też subskrybujcie nasz kanał, bo będziecie powiadomieni o nowościach i piszcie oczywiście w komentarzach to, o czym chcielibyście usłyszeć, a postaramy się Wasze prośby zrealizować, chociaż od razu powiem, nie każdą możemy, ale zawsze się postaramy. Wracając do rynku nieruchomości pod koniec sierpnia 2022. Oczywiście wiarygodnych danych statystycznych za sierpień jeszcze nie ma, no bo sierpień się nie skończył. Są jednak też wstępne szacunki za lipiec i za miesiące poprzednie oraz różne informacje z rynku. Co się działo w lipcu, co też się działo na przykład w czerwcu, bo to jest też ciekawe. W czerwcu deweloperzy w większości miast wypchnęli nowe inwestycje, takie, które w zasadzie miały być sprzedawane później, po to, żeby mieć choć jedną umowę zawartą przed 1 lipca, czyli przed dniem wejścia nowej ustawy deweloperskiej, dlatego że w takiej sytuacji mogą jeszcze przez 2 lata korzystać z dobrodziejstw starej ustawy deweloperskiej. Jednym słowem unikać obowiązków nałożonych przez nową ustawę, ale nie tylko obowiązków, bo dodatkowych kosztów, więc takie zachowanie deweloperów było, trzeba powiedzieć, racjonalne i dlatego w niektórych miastach podaż nowych nieruchomości deweloperskich w czerwcu nagle urosła. W lipcu już tego zjawiska nie było, bo deweloperzy dobrze patrzą się na to, co się dzieje i trzeba powiedzieć, że ich sytuacja jest ograniczona. Z dołu, no to przecież nie mogą sprzedawać poniżej kosztów, muszą mieć jeszcze jakiś zysk. Działalność gospodarcza bez zysku jest działalnością irracjonalną. To już lepiej się położyć i spać po prostu. Natomiast z góry trafiają na barierę popytu i to jak potężną. W lipcu 2020 roku sprzedaż kredytów mieszkaniowych była o 62% mniejsza niż w lipcu 2021. Wróciliśmy do sytuacji sprzed kilku czy też kilkunastu lat.
To trzeba powiedzieć, jest ogromne tąpnięcie, a ci nabywcy kredytowi przecież stanowili ogromną rzeszę nabywców. Co więcej, niektóre transakcje sfinansowane, te pierwsze kredytem, powodowały drugą transakcję na rynku, która była zaliczana już jako gotówkowa, bo nabywcą tej drugiej nieruchomości mógł być ktoś, kto sprzedał tę pierwszą i on był traktowany jako gotówkowy, ale tak naprawdę jego transakcja była możliwa dzięki temu, że ktoś wcześniej uzyskał kredyt. Jednym słowem, deweloperzy są w takim imadle między kosztami a ceną, którą mogą uzyskać ze sprzedaży, a cena jest oczywiście też uzależniona od popytu, to stare prawidło. Oczywiście deweloperzy mogą wpływać w pewien sposób na utrzymanie ceny sprzedaży, zwłaszcza jeżeli są solidarni, a robią to poprzez ograniczenie podaży mieszkań. Ale też trzeba pamiętać, nie każdy deweloper może się wstrzymywać ze sprzedażą w nieskończoność, bo po prostu bank mu na to nie pozwoli. Nie da się wybudować połowy budynku. Budynek trzeba wybudować w całości. I jeżeli masz mniejszy popyt, no to ile możesz mieć tych pustostanów w tym budynku? Niektórzy mówią wynajmij, bo przecież wynajmy, i tutaj przejdę do rynku wynajmów, szalenie urosły teraz. Teraz mamy szczyt sezonu wynajmu. Dlaczego? Dlatego, że na przykład zaczyna się nowy rok akademicki. Przybyli nowi studenci, którzy w jakiejś części nie chcą mieszkać przy rodzinie, nie mogą znaleźć albo nie chcą mieszkać w akademiku i oni chcą nieruchomości wynająć. Dlaczego nie mówię o Ukraińcach? Bo jak na razie przynajmniej ich ilość w Polsce, tych, którzy zostają, w miarę się ustabilizowała. To już nie jest ta wielka fala, która napływała na samym początku wojny. I oni też stanowią zagadkę, bo pytanie jest, jak długo Ukraińcy w Polsce pozostaną. Czy wyjadą do siebie, czy nie, tego nie wiemy, bo losy wojny są nieznane. Jednym słowem, mamy do czynienia z najmami droższymi o kilka, a nawet raczej kilkanaście lub dziesiąt nawet w niektórych miejscowościach procent, co powoduje, że wzrasta opłacalność najmu. Ceny na rynku pierwotnym w miarę się utrzymują. Jest to zresztą różnie w różnych miastach, bo tutaj można powiedzieć, że wygarnięte zostały tańsze oferty, napłynęły droższe, ale czy te droższe się sprzedają, w jakiej ilości, to jest takie niepewne. Ceny też, mówimy o cenach nominalnych, ale pamiętajmy, że na te ceny należy nałożyć inflację i tutaj już ten wzrost cen, o którym mówimy, nie jest taki tych realnych cen przeliczonych przez inflację nie jest aż tak oczywisty i nie zawsze i nie wszędzie występuje. A na rynku wtórnym, no cóż, są ludzie, którzy nie chcą wynajmować swoich mieszkań, bo nie chcą mieć kłopotów z najemcą i oni po prostu decydują, albo mają też inne plany i decydują się na sprzedaż mieszkań. W wielu ośrodkach te ceny na rynku wtórnym się ustabilizowały lub lekko spadają, ale potężnie spadły obroty. Ilość transakcji potężnie spadła. A o sile rynku tak naprawdę nie zawsze świadczą tylko ceny, bo cóż z tego, że kilka mieszkań sprzeda się bardzo drogo, jeżeli cały rynek siada o ogromną ilość transakcji. Po prostu ci ludzie, którzy żyją z ilości obrotu, czy z produkcji tych mieszkań, czy ze sprzedaży, zaczynają mieć problem ze zbytem swoich towarów, co oznacza, że ich globalne przychody po prostu maleją. A jak będzie w przyszłości? Nie mam szklanej kuli. Historia, wydarzenia na świecie są nieprzewidywalne, czego dowodem jest wojna na Ukrainie, której wybuchu chyba znakomita większość, prawie wszyscy w Polsce nie zakładali, oprócz kilku czarnowidzów. Oczywiście są ludzie, którzy mówią, tak, myśmy to wiedzieli, tylko szkoda, że mówią o tym po fakcie, a nie przed faktem. Zakładając jednak, że nie nastąpią takie żadne nieprzewidywane, niewyobrażalne dziś wydarzenia, możemy postarać się przewidywać pewne scenariusze z jakimś prawdopodobieństwem. I tutaj też warto wziąć pod uwagę, co dzieje się w gospodarce. Stany Zjednoczone dopiero co ogłosiły, że weszły w techniczną recesję. To niedobrze, jeżeli największa gospodarka świata wchodzi w techniczną recesję. Może Stany Zjednoczone nie są największym partnerem handlowym Polski, ale ich partnerem wielkim są Niemcy, a Polska znowu jest dużym partnerem gospodarczym Niemiec i Niemcy naszym partnerem, więc sytuacja na przykład w gospodarce niemieckiej na pewno wpłynie też na sytuację w Polsce, a ta sytuacja w gospodarce niemieckiej czy też ogólnie europejskiej nie jest najlepsza. Wielu ekonomistów zapowiada nadchodzenie stagnacji lub nawet kryzysu, to się okaże. Dodatkowo mamy w Polsce do czynienia zarówno z inflacją, jak i spadkiem kursu waluty. Na dłuższą metę oba te czynniki nie są najlepsze.
I Rada Polityki Pieniężnej, która ustami prezesa nieformalnie w podsłuchanym wywiadzie zapewniała, że podwyżki będą ograniczone po 0,25% i raczej będą już wygasać, może zmienić zdanie, bo waluty naszej też należy bronić, a inflację dławić. Niestety działania rządu, ale w ogóle polityków, bo opozycja też czasami głosuje za rozwiązaniami wpychającymi lub domaga się rozwiązań wpychających puste pieniądze w gospodarkę, szkodzą, czy też przeciwdziałają, są przeciwstawne do działań Rady Polityki Pieniężnej i banku. Ta pomoc, można powiedzieć, potrzebna, zależy jakie kto ma opinię o tym, jak powinna być nastawiona prosocjalnie gospodarka, przedłuża jednak inflację, nie pomaga jej gasić. Jednym słowem, ryzyko wejścia polskiej gospodarki w recesję jest spore. I mam nadzieję, że mówimy tu tylko o chwilowej recesji, a nie o jakimś dłuższym kryzysie. Z punktu widzenia osób posiadających mieszkania do wynajęcia ten okres wydaje się bardzo dobry. Po prostu zgarniają premię z tytułu małej oferty mieszkań do wynajęcia i mogą dyktować wysokie czynsze. Pytanie jednak, jak długo? I znowu tu jest odpowiedzi kilka. Jeżeli wystąpi recesja, ludzie zaczną mniej zarabiać, zacznie się pojawiać bezrobocie, no to ten wynajem na takich wysokich poziomach długo się nie utrzyma, po prostu ludzie nie będzie stać. Albo też będą starali się na przykład bronić przed wysokimi czynszami w ten sposób, że będą zagęszczali i mieszkali w mieszkaniach ze współlokatorami. Po prostu więcej osób zamieszka w jednym mieszkaniu. Z drugiej strony przy niskim kursie złotówki i wysokiej relacji czynszu do ceny mieszkania może zacząć się opłacać wejście na ten rynek jakimś inwestorom instytucjonalnym, różnym funduszom. Zresztą już mieliśmy kilka audycji o funduszach i mówiłem, że fundusze w Polsce są, po prostu mogą wejść na większą skalę, tym bardziej, że nasz rynek jest w zasadzie nieuregulowany i fundusze mogą sobie działać jak chcą, bo przecież ustawa czy projekt ustawy o REIT został wycofany z dalszych prac. Jednym słowem, w ciągu najbliższych miesięcy można się spodziewać takiej ciągle wahliwej sytuacji, ale też ciągle tego, że czynsze będą wysokie, pewnie już nie będą tak dynamicznie rosły jak do tej pory, chyba że się coś zmieni i znowu będzie nowa fala uchodźców. Poprawy sytuacji w nowych kredytach mieszkaniowych też nie należy się spodziewać w najbliższych miesiącach, choćby dlatego, że nadal jest inflacja, którą należy zdusić, bo ona inaczej nas po prostu wszystkich zje.
RPP będzie musiała podnosić stopy procentowe, żeby walczyć z tą inflacją. Jeżeli władze będą jednocześnie wpychały pieniądze ze akcji socjalnych, z różnych programów pomocowych, to będą spowalniać proces dławienia inflacji. A jeżeli inflacja rośnie, to w sposób naturalny będzie rosło również oprocentowanie kredytów. Już teraz mamy restrykcyjne zasady kredytowania i one się zapewne nie zmienią. Nawet jeżeli ta inflacja stanie i zacznie powoli spadać i stopy procentowe zaczną powoli spadać, to też nie spodziewam się, że tego dnia, co spadną stopy procentowe, to tego samego dnia banki obniżą swoje kryteria, czy też chęć swoich zarobków. To też będzie trwało stopniowo i powoli, tak jak zawsze zresztą było. Czyli według mnie jednym z bardziej prawdopodobnych scenariuszy w tej chwili są wysokie czynsze i niewielkie obroty w zakresie ilości nieruchomości sprzedanych. Czy deweloperom uda się w cudzysłowie obronić obecne poziomy cenowe i to jest z uwzględnieniem inflacji? Zobaczymy. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o rynku nieruchomości, zapraszam, subskrybuj nasz kanał. Pisz nam pytania, o czym chcesz usłyszeć. Chętnie na ten temat zrobimy audycję, tym bardziej, że naprawdę wiele z Waszych komentarzy jest dla nas inspiracją do wymyślania i realizowania nowych tematów. Zapraszam, subskrybuj nasz kanał, bądź z nami i głowa do góry. Wierzmy to, że po gorszym okresie zawsze przychodzi okres lepszy. Tak zawsze jest w gospodarce, bo rynek jest cykliczny. Powodzenia!